It.
Yes. Hello, witam Państwa. To są vlogi po polsku. It's in Polish.
Po polsku? Tak, tak.
Yes, so you need to be forced. Okej, jesteśmy na Calle Larios i przez to, że zaczyna się Semana Santa, czyli Wielki Tydzień po polsku, to oni na tą okazję wystawiają takie krzesełka. I te krzesełka są tutaj przez cały tydzień. O, to jest Jordi, mój boyfriend.
Cześć. Cześć.
Cześć.
Ja mówię angielsku.
Mówię po angielsku.
Ja mówię angielsku.
Mówię.
Po angielsku.
Po angielsku. I hiszpańsku?
A hiszpańsku.
Hiszpańsku.
Hiszpańsku. A Katalońsku.
Katalońsku?
A po polsku.
Po polsku jest.
Ale yeah.
Troszkę.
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 Troszkę, troszkę. Tak.
Tak.
Dzięki.
Dzięki, dzięki.
Pomidory.
Pomidory. Pomidory, tak. No, to ja jem jabłko, to było najważniejsze.
Ja jem jabłko.
I tygrys nie jest kotem.
Tygrys nie jest.
Nie, tygrys nie jest lwem.
Tygrys nie jest kotem. Ja. Tak.
Tygrys jest kotem, Jordi.
Kot i pies.
Kot i pies, dokładnie. No, więc mamy tutaj te krzesełka i ludzie już się rozsadzają, ale przez cały... Od poniedziałku chyba, nie, od jutra się zaczynają już te protesty, pod procesję. I będzie można je zobaczyć. Ja zaraz tego, że będę w pracy, to nie za bardzo. Mogę dopiero zobaczyć je od czwartku. Więc pójdę w czwartek, a potem w piątek. Jak rodzice przyjadą, to już wtedy też pójdziemy. W sobotę się nic nie dzieje. En semana, el sábado es no, no, no procesión.
No?
No.
¿Por qué?
Aquí no, aquí no. No porque Jesús es muerto.
Sábado, viernes, viernes.
¿Viernes?
Yes. Tak.
En viernes aquí es.
Viernes is when I go to with the, you know?
Aha. Okej. No, to tak, to to, czyli to jest jednak.
No, tak,
I co? No i przez cały ten tydzień będzie. No ale to są takie potężne, potężne takie procesje. Coś, czego my w Polsce w życiu nie widzimy. Jordi będzie też z takim czymś szedł?
Tak?
Tak. Będzie z tym szedł? Zrozumiałeś?
Tak.
¿Tú entiendes que yo?
Nie, but... Nie, but nie i tak. You know? Nie i tak. I understand it, but I don't understand it.
Yo había.
I know you were saying something about the Christ.
No, el viernes tu compartir con, sí.
Ah, okay. Viernes yo, tak. Yes. Tak. See, I understood the context.
Sí, perfecto. Sí. Więc tak. Więc idziemy teraz sobie na randeweczkę.
I potem... Nie, dzisiaj już nie będzie żadnej procesji. Ale przez następne dni może mi się uda załatwić nagranka z takiego pochodu. Może się pójdzie w jakiś wieczór, bo to są naprawdę wielkie rzeczy. Oni tutaj stawiają całe kondygnacje na to, żeby można było to oglądać.
Oglądać.
Także no.
Także
Z przypałów, które ominęły nas w poprzednich wiadomościach, w poprzednich vlogach, wpadłam na świetny pomysł, żeby poczekać na Jordiego. Miał przyjechać w piątek, ale przyjechał w czwartek, więc już ogarnęłam to przed wylotem, więc dobrze. Ale yo dicho en este viaje <laughs> en el hotel.
Hotel?
El jueves.
<laughs>
Sí. Tak, więc zrobiłam taką piękną przypałówę, że po pierwsze nie ogarnęłam tego, że Jordi przylatuje w czwartek zamiast w piątek, bo myślałam, że z czwartku na piątek, z piątku na sobotę, a z czwartku na piątek przyleciał. No i ja byłam tak zmęczona, że zasnęłam w tym całym ferworze czekania. No i ostatecznie skończyło się na tym, że zasnęłam. Jordi czekał, aż ja się pojawię. I ja się nie pojawiłam, więc co zrobił? Poszedł do hotelu i jak się obudziłam o 2 w nocy, to ogarnęłam, że Jordi tam jest, bo wysłał mi lokalizację.
Tak.
No i ja mówię: Jordi, wracaj do domu. Przepraszam. I już we łzach byłam, a on: nic mi się nie stało, no, każdemu się może zdarzyć, nie? Ale poziom cierpliwości, który okazał, myślę, że jest nie do opisania. Także no. No, także...
Slay kochaninka. Slay kochaninka.
Slay?
Slay, slay?
Slay. Slay kochaninka.
Slay kochaninka.
Slay kochaninka.
Evil, evil.
Slay. Tak, więc no, tak to wygląda.
Tak.
Tak?
Kochaninka i kochaninki.
Kochaninka i kochaninka. Tak, to by było na tyle. 5:52, 5:53, 54. Do widzenia!
Pa, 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 do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pa, pa, pa.
Pa, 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 pa.
Do zoba.
Do zoba.
Do zoba.
Dobranoc.
Dobranoc.